Cześć siemanko, witamy Was bardzo serdecznie.
Hejka.
Dziś nie z naszego ogródka, tylko jesteśmy dzisiaj u gości.
Mamy na ranczo.
Poznajecie? <laughs> Jesteśmy u Mirki i u Sławka w Mini Ranczo. I co, już się zaprzyjaźniłeś, tak? Hej. Krecik, jaki ty mały jesteś.
Bo Perła będzie zaraz kochać wszystkich.
Perełka! Wyszła ekipa. Ojejki, a ty co?
O, Perła skoki. A co Rico? Rico się trochę chyba boi.
Teraz bronisz, tak?
Krecik zazdrosny. I co się okazało, że Krecik to taki kurdupel w rzeczywistości. <laughs> Tak na filmach taki o, a tu taki kurdupel, nie?
Bo teraz mówimy do niego, że taki malutki jesteś, taki malutki.
No ale to niestety w rzeczywistości wygląda całkowicie inaczej wszystko niż faktycznie. O, czekaj, bo fadosika. Dobra, to możemy wejść tam do kur w sumie. Pochowały nam te zwierzaki nasze.
Teraz możecie zobaczyć zza kulis, jak wygląda nagrywanie Mirki.
Co? Kogo?
Ona nie ma tak lekko, bo jej cały czas ktoś przeszkadza.
No, tu jest ciągle, ciągle ruch.
To jest ciągły ruch.
No co?
Jo, chodź, Perła.
Kurki nie powychodziły zbytnio. Nie wiem, gdzie są w sumie. Jajka pewnie.
Pochowały się.
Jajka znoszą, no w końcu.
Jajka znoszą. To jest ta godzina teraz.
<laughs> No, zobaczymy.
O, akurat, no. U nas też tak koło południa zawsze są.
Zobaczymy w końcu, ile dzisiaj będzie.
Ile będzie jajców?
Ile będzie jajców. To jest, no. Tekst przeszedł.
Bez.
Bez chyba pachnie, co?
Nie, to jest coś innego.
Nie, to jakiś kwiat chyba. Możemy tutaj przez ogród przejść, no w sumie. Wrócimy najwyżej drugą stroną.
Nie, to nie jest bzu jeszcze zapach. To jest inny.
Jakieś kwiaty pachną, ale nie wiem, które.
Nie wiem, czy to...
Jestem jeszcze kozielki.
I tu jest ten piękny, ozdobny ogród.
Na razie to jeszcze nie jest tak pięknie, no bo to wiadomo, że jeszcze...
No to wiadomo, że jeszcze nie ten czas, kiedy to wszystko kwitnie.
Ale część przekwita, część rozkwita, także no wiadomo.
A to jest właśnie najtrudniej zawsze, wiesz, zrobić tak, żeby było, no...
Tak, to się nie da, nie? To się nie da. <laughs> Dokładnie, Jarek mówi, że zawsze dzieci z komórkami latają, a nie starzy. <laughs> A tutaj wychodzą, a wszyscy w komórkach. Idziemy trochę na bagienko zobaczyć. Jarek, a ty łowisz ryby trochę?
Nie, ale mogę posiedzieć.
O, kotka Kitka już na wysokościach, bo psy wybiegły. No to już nie ma chodzenia po dole.
Tak się schowała.
Tam gromadka dzieci, ale dzieci nie chciały być na filmach, więc nie, już nie nagrywam. <laughs>
Dzieciaki tak chciały być jako tło <laughs> bardziej.
One chciały być jako tło z daleka, tak bezpiecznie, z bezpiecznej odległości.
No. Zeszła.
Heniutek, gości masz. Ładnie się zaprezentuj. Grubasie.
Mirka idzie do Heniutka.
Tak, to aż dziwne, nie?
Nie, ja tak dotąd to ja podejdę.
Ojej!
Tak jeszcze z bezpiecznej odległości.
Tak jeszcze jak wiesz, że łańcuch nie ten, tam gdzie sięgnie.
Tak, tak na tym, na...
No. On do pana, pewnie, że tak, nie?
No.
A tam dziewczyny się odzywają.
A ty tutaj tak nie ryzykuj, Fado.
No. Ale jest naprawdę duży.
Chociaż ten się wydaje większy niż na filmach, <laughs> a nie jak kurdupel.
Tylko chwila, tak wiecie.
<laughs>
To na filmach też większy jest.
Większy jest? Tak?
Mnie też będziesz pociągał? <laughs> O, kaszelki.
Oj.
Kieszelki ma.
No.
I proszę mnie obalić. Tu się.
No i będzie siara, nie?
Hej.
Jak cię obali.
No.
A tego starego co myślę, to jest 3 metry, to już było czuć.
No.
Nie, ten to dopiero jak się tak podejdzie, to, ale to nawet nie jest taki...
Tak całkiem blisko, nie?
I koco, nie? Bardziej o.
No, tak.
Nawet nie całkiem to.
A tutaj otworzę bramkę do tych małych?
Tak, tak. Nie pachnie.
A jak krzyczą. A czemu Stasiulka jest tam tak daleko? Przyprowadziłeś ją?
No, nie, urwała się.
One też teraz będą trochę niespokojne, jak nas będą tutaj widzieć, nie?
A nie, chyba, nie wiem zresztą.
No, dzieciaki mają, to wiesz, to różnie może być, nie?
Coś jakoś. A ty co, łańcuch się zaplątał?
Nie, poradzi sobie.
O ja.
Ojocie. <laughs> Jest jakiś słodziak.
Agata, zobacz.
Chodź. O Boże, jaka kruszynka mała. Jaka ty śliczna.
Też?
<laughs>
Nie?
No jak nie, dawaj. Ale ty słodka jesteś.
Ja chcę tą białą.
Henia.
Boże, a jak ona pachnie ładnie.
A jak ja mam ją złapać?
Normalnie.
Ona ci cześć daje.
Ojej.
Siema. Ojeju, ojeju.
Trzyma kozy?
A kozy to możesz jak chcesz trzymać akurat Justyna, jej nic nie będzie.
O, do mamy. Do mamy.
A jak nogi wyciągnęła, co?
Do mamy. Powiedz coś do mikrofonu. Tylko ciebie nie będzie słychać, bo wiatr akurat wieje.
Słychać chyba. Nawet czasami jak ja, wiesz, tak z daleka to słychać, jak się tam trochę odzywają.
Troszkę będzie. Me.
Tego ci kusza złapa.
No.
Serduszko bije. Zobacz, Max. <laughs> Tam masz mamusię. Idź do mamusi, bo ty do mamy.
Ona pójdzie do Zuzi?
One trafią, one już na tutaj biegały nawet dalej. <laughs> A jaki spokój tutaj
A co tam było?
A tam jest teraz, no.
dzisiaj. Nie ma biegania.
Mhm.
Tylko ten, musicie uważać na placki.
Dobra, to spoko.
<laughs>
A to jeszcze nie chodziło, bo tylko tam była, nie?
Ten to jest wywijas.
Już ma rogi.
Ja już poczułam te rogi nawet. Na nogach.
O, ale on jest duży już. Fajny. Cześć. Siema. O, się tam, już mama się niepokoi.
O, Stasiulko na samym końcu. Bidulka.
Idziemy do Stasiulki zobaczyć.
Ona tak trochę krzyczy czasami, bo chyba się wkurza, nie? Na te towarzystwo. A idzie za tobą, nie?
Idzie małe.
<laughs>
Uciekać, muszę uciekać mu. Idź.
Ale idzie cały czas, zobacz.
No i co, myślisz, że nie pójdzie?
<laughs> Jaka ucieczka.
On już to się na sam koniec wygnali.
<laughs> Ale kluska. Ty jesteś ładna, kluska.
Na sam koniec, co?
Nie, nie będziemy do niej blisko podchodzić, bo ona też wiadomo, że
Tak, nie. To też.
teraz też dopiero świeżo tutaj poznaje, nie? Jak to jest na pastwisku.
No, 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 bo dla niej to też jest nowość, nie?
No, to też nie ma co się.
To dopiero co się uczyła.
Jest naprawdę.
To nie jest mała
No. Nie, nie, ona malutka jest, no. Fajnie. A tu nie słyszycie, a tu za nami akurat wiatr wieje, a za nami woda szumi.
No, wieje tutaj strasznie, ale to u nas to taki, ogólnie to takie są tereny, że u nas to mało kiedy nie wieje.
Tak. Nie idzie.
Jeszcze właśnie taką wiosną. Latem to tak, latem jakby jest upał, no to by się przydało tego wiatru, a wcale nie wieje. A za to wiosną to...
Co, malutka?
Hej! To odganiaj je. Taki strumyk płynie zwolna.
No, jest smyczek, tak jest. Ale fajnie.
W tym roku ogrom wody. No ogólnie to co, no takiego poziomu to chyba nigdy nie mieliśmy wody, nie? Jak w tym roku jest.
Znaczy ja teraz jeszcze podniosłem w tym roku. Żeby już się straciło, żeby nie lecieć.
No bo latem nam wysycha, znaczy wysycha, nie na tyle, żeby całkowicie wyschło, ale no taka mała kałuża zostaje, więc jak taki większy upał, no to tak naprawdę no chwilę i by mogło tej wody w ogóle nie być, nie?
Mhm. Dokładnie, wiadomo.
Ale no jednak ryby chcemy utrzymać.
Tak.
Ale wtedy się łatwiej ryby łapie, <laughs> jak jest mniej.
Jak jest mniej wody, to tak, no.
I w ogóle widać je bardziej, nie? No wiadomo. A krecik już się kąpał, nie? Krecik już mokry.
Tak? A.
<laughs> Także uwaga.
O, kopał się ładnie.
No. Krecik po kąpieli. <laughs> Te radzą z tym cycem wielkim tutaj.
No tam gdzieś jest nasza ziemia, nie?
Znowu mu trawę biedakowi każą jeść, nie? O, taka paskudna.
Trawę każą jeść, na dworzu stać. Ale jak przyjdzie do szopy, to normalnie tak wcina, że o!
No widzieliśmy na filmie. Jaki głodny.
Kto? Chowają się w gałęzie.
Co się krzyczysz?
Taki zmęczony wraca z trawy, że aż musi na leżąco jeść, biedak.
Ale sikać musi tak.
Ojeja! Heniutek, co tobie?
To jest takie miejsce relaksu tutaj naprawdę.
To jest moje miejsce relaksu.
Mirka mówi, że jej miejsce. <laughs> Tak.
Ja.
Czereśnie są dobre tutaj koło naszego tarasu. Tylko szpaki, nie? To jest to. Gdyby nie szpaki, to całkiem spoko.
A winorośla macie?
Zobaczcie, jak pięknie tu mają wszystko.
Tak, no bo pójdziemy teraz tamtędy, no.
Bardzo ładnie. Słychać Mirkę, jak tam gada, bo ma mój mikrofon, znaczy nasz drugi mikrofon i będzie słyszalna
Nie wiemy, czy coś z naszych
A ja te co tu...
też.
Mówię do was, hello!
Wariatuncio. Szczęśliwy.
<laughs> Dobra, no to teraz tędy pójdziemy chyba, nie?
Widzicie, mamy zwiedzanie z oprowadzaniem, z przewodnikiem tutaj wszystko. <laughs>
Tu teraz kupiłem te dwa. Też padły borówki.
A tutaj ogólnie borówki, nie? Cały rząd.
Mhm.
Co, tam jeden ten większy tutaj na końcu tego pierwszego to jest pigwa.
Mhm.
I tutaj pierwszy agrest, już dzisiaj koza oczywiście posmakowała.
Aha. Ale pigwa czy pigwowiec?
Pigwowiec, no.
To jest pigwowiec, no.
I tam na końcu aronie, chyba trzy krzaki, te największe tam, nie?
Mhm.
I na końcu jeszcze całkiem jagoda kamczacka, co jedną teraz osadzaliśmy, bo się okazało, że dwie muszą być, nie?
Mhm. Aha, one się muszą wzajemnie zapylać.
No, też nie wiedzieliśmy o tym, ktoś z widzów podpowiedział właśnie.
No. Aha. Widzisz, to dobrze. Mieć znajomości.
Tak, no naprawdę dużo się dowiadujemy też, no przecież my tak, no co, no my się sami uczymy, nie wszystkiego.
<laughs> Dokładnie.
No, ale w ogóle ja tak chciałam powiedzieć, chłopaki się rozgadali.
To tak jak u nas.
Dobrze, że mikrofonu
Ja
Oni między...
nie mają.
potwierdzam, że Jarek tylko na filmach nie gadatliwy. <laughs> Bo Sławek to ja wiedziałam, że on poza filmami to jego trzeba uspokajać czasami.
Ja nie jestem spokojny.
No, jasne. A tutaj się rozgadali chłopaki, no proszę.
Papierówka na siedem lekka. Duża, co?
To nie jest tak, że my tylko cały czas z tymi telefonami chodzimy, żebyście nie myśleli, bo myśmy sobie już godzinkę posiedzieli w domu na pysznym cieście, na pysznej kawce z mleczkiem od Stasiulki.
Tak.
Także ugoszczeni tutaj <laughs> pełną parą.
Mleczko od Stasiulki dostajecie na wynos także.
O kurczę, <laughs> tyle dobroci.
<laughs> Także możesz sobie zrobić z nim co chcesz.
Pysznie. Mm. Jest naprawdę bardzo dobre. W ogóle zupełnie inny smak niż ja pamiętam jako smak mleka krowiego, bo kiedyś kupowaliśmy od gospodarza bezpośrednio mleko i tutaj od tej jerseyki jest naprawdę zupełnie inny smak mleka. Taki delikatny.
Ale zobaczysz sobie, odlejesz jeszcze śmietanę, możesz sobie zabrać, także jeszcze coś z tej śmietanki możesz sobie tam ten, nie?
Aha. Wow.
Czy do zupy, czy masełko, no nie wiem ile tam ci wyjdzie tego, no bo...
Nie, normalnie wiesz co, to jest...
A mleko jak chcesz, to masz sobie wydoić.
<laughs> Wydoić. <laughs>
Tak.
Praktyka, o!
Tak, zajęcia praktyczne dzisiaj będą. Ale kwitnie, to jest jabłoń, nie?
To jest papierówka jabłoń, tak.
No.
No i właśnie ona co roku ma coraz mniej jabłek, nawet dzisiaj chyba jak szłam, nagrywałam i też mówiłam.
Mhm.
No ale w tym roku, no kurczę, kwiatów jest tyle, no zobaczymy w sumie.
Ale zapylacze ile lata w ogóle, nie?
No, może w tym roku coś będzie, bo kilka lat już tak w sumie coraz mniej, coraz mniej, zobaczymy teraz.
Widać, że teraz się ruszyły. No.
Co, normalnie, więc
O, i chłopaki sobie tam gadu gadu. Muszą mieć wspólne tematy, muszą mieć po prostu.
I potrafią gadać, nie? <laughs> A nie tylko cześć, mhm, no, jo, ile jajców.
No. Tak jest.
<laughs>
Oj, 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 oj.
No, z nimi to lepiej nie zaczynać.
Oj, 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 oj. To nic.
Tutaj Jarek, winogrona się zaczynają.
Ale jeszcze mają takie ząbki szczeniaków, nie?
I jeszcze mleczaki, no.
No.
Choinki, ja się śmieję.
A tu widzisz, Sławek mówił, że robił szczepy na zimę.
Tu są winogrona, już się zaczynają, a tam więcej jest, jeszcze dalej
Mhm.
To jak nasze nie przeżyją, to musimy od was
pójdziemy.
No to na zimę takie masz odrosty.
na zimę przyjechać,
No.
Ja to
Nie, takie
pobrać szczepy.
tam się nie znam, jak to tam się robi.
odrosty i do piwnicy w piasku. Całą zimę w piasku zrobiło, nie?
I potem na wiosnę dopiero, no.
I na wiosnę wsadzałem normalnie, oczka puszczały.
Mhm.
Bo te akurat są ze swojego chowu, nie?
A to są które? Fioletowe, nie? Te akurat.
Wiesz, nie, chyba nie.
Tak, te są fioletowe. Nie, tam na końcu jest żółte. Któreś, albo te przedostatnie.
Beżowe.
I co? Tutaj nasze...
No i wszystkie szłem.
I idziemy do raju warzyw.
Faceta o kolor pyta, no.
<laughs>
Tutaj jest z tej strony rodziców. Tu, dotąd, a odtąd nasze.
To jest rabarbar.
Dotąd, oprócz rabarbaru i tego, bo ja to kradnę.
Mhm.
Ten, jak to się nazywa?
To jest lubczyk?
Lubczyk. Lubczyk i rabarbar to tak o.
Lubczyk. No.
Jedno, ale tu uwaga, bo gorąco.
To na pewno. O.
Uwaga, żeby te
Ja widzę, żeby ogona nie zdeptać.
demole nie wpadły.
<laughs> Demolka tutaj już. <laughs> Zobaczcie, jak wszystko już ładnie.
Chodź, chodź, ty lubisz saunę.
Ho, ho, ho.
No, tu jest naprawdę sauna.
Tak, ja tak, no.
Jak nie ma okularów, to jest w porządku, bo najgorzej w okularach wejść tutaj to o.
O.
Ale wszystko rośnie pięknie. No, super.
Także papryka zaraz idzie no, do tej drugiej folii.
Prawie mi ogórkiem pachnie.
No tam obok stoi, nie?
To, co zrobiliście, to
No tam
Prawie ogórkiem pachnie.
no.
jeszcze jest pusto, ale to tam nie wiem, może dzisiaj, może jutro już tam posadzę pewnie.
Tak.
I co? I trzeba by z tymi selerami i porami porządek zrobić, bo tutaj już jest za dużo tego wszystkiego.
Mm.
I tamte jeszcze pomidory na pole do wsadzenia, ale to trochę przyprędko jeszcze, nie?
Mhm, mhm.
No bo to jednak wiadomo, mrozy.
Tak, tak, tak.
Także truskawki już niedługo.
No żeśmy 2 dni temu widzieli na filmie truskawki, mówię, kurde, w 2 dni nie dojdą, no.
Mm.
Musicie drugi raz przyjechać, no. Nie ma wyjścia. Jeszcze, no, jeszcze z 3 tygodnie pewnie gdzieś, nie?
Maszyna.
Do objeżdżania.
Tak. Maszyna specjalistyczna do pielenia.
No.
U nas jak w
Spełnia funkcję.
No.
PRL-u, nie?
Ale to dobrze, no co? To jest niezawodny sprzęt. On jeszcze Justyna i jeszcze jej dzieci będą tym robić.
Tylko jeszcze...
<laughs>
On jeszcze się po dziadku.
Żeby im się chciało, aby.
Jak czymś
Tu przymknę, bo tu jak psy wejdą, to już będzie po wszystkim.
Tak, i będziesz miała wszystko połamane.
Tak.
Już tam chyba masz trochę połamane.
Gdzie? To czosnek, to czosnkowi nic nie będzie. Ale ogólnie z nimi tutaj to...
A jak tu się wchodzi?
Tutaj na dole masz zamek, możesz otworzyć.
Muszę pusto.
Tam jeszcze nic nie ma, dopiero do papryki.
Jeszcze nic nie ma, dokładnie.
No.
To jeszcze nie czas, nie?
Dopiero, znaczy czas już teraz tak, myślę, że będę sadzić, tylko że
Powoli. Mm.
Mogę zamknąć?
no przez te mrozy nie robiłam nic, wczoraj nie było kiedy.
Jak nic nie ma, to zamknij.
No. Nie ma, to zamknij, ciepło nie ucieka. <laughs>
A tam całe przedszkole z mamami. Czekaj, bo pod słońce to nie widzę.
No bo daleko to tak nie wiadomo, czy będzie to dobrze widać, nie?
No. Tam stoją dziewczyny.
I co? I dalej tutaj też jeszcze na warzyw coś tam zaczyna rosnąć, tylko pietruszka nie chce rosnąć.
No, pietruszka to jest...
No, pietruszka jest taka. No jeszcze czekam, zobaczymy.
Chyba każdy ma z tym problem.
Zobaczymy.
Pięknie, ale... A tu z kolei jest więcej niż na filmie. Tutaj wygląda wszystko większe. Jeszcze, no.
Aha, widzisz.
Takie mam wrażenie.
No to krecik mniejszy,
Może urosło?
Może urosło.
kurdupel.
Urosło dzisiaj?
<laughs> Dokładnie. Może urosło.
I tutaj jeszcze winogrona dalej, bo też pytaliście o winogrona, także tu.
Mhm.
To jest to samo co tam, takie fioletowe, to mnóstwo tego tutaj jest.
O, tego jest naprawdę tutaj.
No i kawałek dalej tam jeszcze są takie jakie? Żółte, jakieś różane i jakieś takie ciemnofioletowe, takie duże tema, nie?
Mhm.
Owoce. A wy co tu? Nie, nie, sio!
O, one ci tutaj zrobią.
No właśnie dlatego ja z nimi tutaj nie wchodzę raczej.
No.
I co? I tam no ziemniaki posadzone, buraki.
Mhm. Tak, to jest pole.
Z drugiej strony będzie dynia. Tam jeszcze mam marchewkę zasianą i pietruszkę tam w takich redlinach jak ziemniaki.
Mhm.
Ale póki co to tam ledwo co widać ją. Ale to jeszcze czas.
Tak jest.
I coś tu więcej? Tam gnojownik. <laughs> Musi być.
<laughs> Najważniejsze.
Złoto gospodarza.
Dokładnie. Krecik kontrolę robi.
Krecik tak nie broi z perłą. No perła trochę tam bardziej, ale te małe to normalnie one nie patrzą. One idą na oślep.
I ptaszki śpiewają. I tu jest spokojniej, tu nie ma takiego wiatru, nie? Jak tam.
Tak, bo tutaj no widocznie z drugiej strony dzisiaj pasuje.
No.
Tutaj kozy to nie będą chciały w ogóle wracać.
Mhm.
Tutaj kwiatki to nie ja, to teściowa.
Ale wszystko wspólnie, to i tak nie ma.
Znaczy tak, no wszystko wspólnie, no to nie ma tak, że jest moje, twoje, jest nasze po prostu, tylko że no ja to po prostu...
No, wiadomo. Tak. Wiadomo, że nie wszystkim się człowiek zajmie tak, no, dokładnie.
Tak, tak. Jakiś podział, nie? Po prostu, no bo to się nie da wszystkiego.
Coś musi być, nie? <laughs> Tak jak tnie przez te mlecze tam i trawę.
No tutaj tak porosło teraz, ale to tak no w ostatnim czasie. Dopiero teraz jak się cieplej zrobiło, to dopiero wszystko rośnie.
Tak, tak, tak.
A jak grzecznie chodzą za nami.
Nie? <laughs> Cała ekipa.
<laughs> Wszyscy grzeczni. Jak aniołki. Mogliśmy dać im te mikrofony, co? <laughs> Chłopakom.
Chłopakom, nie? Będzie tak po cichu im przypniemy.
Wszyscy by dopiero zobaczyli, że oni wcale nie takie ciche, ciche myszki.
Wiesz, że tam gadają trochę, nie? No. No gadają cały czas, gadają i gadają.
Cały czas, no. A na filmach nie ciężko zmusić.
Dokładnie.
Nie miałem wolnego czasu.
Zakładanie, żeby chciałem palić. A teraz jak jestem w domu, to
Riko, ty jesteś mokry i teraz w tym piachu.
Jemu to nie przeszkadza.
Nie, nie, to jest dla niego frajda. Tu też zarosło, ale tu jest fajnie, nie? Strumyk, chociaż i tak już woda słabiej płynie. O, i tutaj to jest nasza plantacja tych wydmiczków, co wam mówiłam.
Tak?
Tylko że ich teraz nie widać, gdzieś tam w trawie siedzą.
Schowały się.
Schowały się.
A.
Teraz jest tutaj trawy dużo, ale tak jak wcześniej nie było trawy, tylko sama woda. Super, tutaj krecik się lubi kąpać.
No.
O, akurat masz.
<laughs> Przyszedł.
<laughs> Jak na zawołanie.
A tutaj ma fajnie, bo sobie może iść po prostu tą wodą.
No idzie, no.
<laughs> Nie jest za głęboko.
tam raz brałem tutaj gdzieś w
One wszystkie w sumie, ja nawet nie wiem, kiedy one wychodzą, przychodzą mokre.
Mhm.
Nie?
Mają swoje kąpielisko tutaj.
Ale miałem je była długa sala, to
Prywatne.
No.
pompa zamówiła.
Atak na kotkę Kitkę teraz. Zmasowany nawet atak.
No bo jest 2 tydzień są to ja sobie tak robię.
Teraz umiesz czekać.
Bo mówię, ja skąd jest to, bo to mam bliżej niż tam, nie ciągnąć do warzywnika.
Mhm.
Krótką kawałek. A ze strony jeszcze dalej. A latem tam wody już nie ma, nie? No to trafię tak jeszcze w czerwcu i przestanie płynąć jak
No to już za chwilę nie będzie tej wody, nie?
Mhm.
I wtedy zacznie, jak tutaj przestanie płynąć, to od razu bagno zacznie wysychać, nie? Także, no, także do połowy przynajmniej wyschnie.
No tak, bo już nie napełnia. No ale wtedy...
No zobaczymy, jaki będzie rok, ale...
Komarów też od razu, co? Jak to będzie wysycha te bagno.
Nie, tam aż tak, nie? Znaczy zależy
Przysiągnę.
Tam jest ryb
kiedy.
Bagienku nie lubią?
dużo, to jak ryby mają, to wiesz, to tak wtedy nie... Komarów nie ma pewnie, nie?
Znaczy ja to tam wszędzie komary zbieram, <laughs> także akurat dla mnie.
No to...
A jeszcze króliczki, nie?
Tak, króliki.
Najważniejsze. A świnki morskie jeszcze, właśnie.
I świnie.
To ty musisz, misiu, bo one to tam zawsze wlezą.
Co?
Ja mam do piszczenie.
Co, świń się boisz?
Nie.
Wejdźcie. Ja tylko się nie pcham, bo...
O!
Boże!
Zarzynają jak świnie.
Jak na świniobiciu.
Siema, ale muszę go złapać.
Nie, się jej boję.
A co ona, drapieżna?
No drapie.
Nie, uciekać, wiesz, jak się wyrwie, to ciężko złapać, nie?
No, to prawda, nie?
To, że jestem, to sam nie złapie.
Aha. To czekaj, bo ja mam...
Przytrzymaj ją, albo Justyna.
Tina to dżdżownicę pogłaskaj lepiej, a nie.
Tak. Jaka ładna, o.
To jest moja, tak?
Tak z początku myśleliśmy, że to krzyczenie to jakiś strach albo coś, a to się okazuje,
I która jest która? Poznajecie?
To
Poznajecie.
że jak są oswojone, to one tak piszczą.
jest Frania, to Mania.
No nie są oswojone.
Tutaj czarny łeb ma cały.
Mhm.
Są! No jakby
A tamta ma pół.
Tak, bo ma więcej,
nie były, to już by
Bo za
no.
A
uciekła.
mało z nimi czasu spędzasz.
zobacz, jakie ma gały.
No właśnie.
I krecik.
Ale sierści leci, nie?
Już idziesz, idziesz, idziesz. Ale będę jej przynosił na dwór w tym tygodniu.
No.
Czekaj,
To jedną weź
Wystawicie, nie?
ja jedną.
schowaj.
Ale tą klatkę po prostu w całości, tak jak ona jest.
Ja tylko tak zrobię z blachy.
No.
Ma brzuszek.
No i a zwierzaczki na polu, więc tutaj pusto.
I co? I mamy towarzysza nowego.
Na polu, na łące. Tak. Bo myśmy tu przyjechali z pewną misją.
Ale w sumie chyba dopiero później pokażę, bo Sławek go wysoko na razie wsadził, nawet tutaj mu żadnej słomy jeszcze nie dał ani nic. Będzie widać? Będzie widać. Nowy kumpel przyjechał.
Tak, to jest nasz króliczek od nas, który przyjechał tutaj na podmiankę.
<laughs>
Zostawiamy jednego samczyka, a bierzemy od Mirki i od Sławka samca z tych młodych samczyków.
Któryś z tych, którego tam sobie wybierzecie, to będzie wasz.
No.
Tylko jeden miał coś z oczkiem, ale nie wiem, czy to z samczyków, czy z samiczek.
Aha.
Musimy zobaczyć, żeby tam ten chyba nawet.
<laughs>
Także nowa krew.
Tak jest.
<laughs>
Trzeba wymieniać, bo nie można tak rozmnażać królików, żeby...
Znaczy u nas akurat jest ten, jest obcy samiec całkowicie.
Mhm.
Dopiero, nie, te też nawet nie są po nim, bo nie, jeszcze po innym. No, także jest na razie jeden jest całkowicie, nie, jeszcze po nim nie ma.
Jeszcze po innym. No wy jeszcze nie macie na razie takich tych.
Dopiero teraz jak ta się będzie kocić i ta druga, no to dopiero będą po nim, nie?
Mhm. To one będą, czekaj, no właśnie zamknąć.
Jeśli się okocą, bo nie wiadomo, no ta niby ma się kocić jakoś niedługo.
Mhm.
O, patrzcie, jak już sobie nagromadziła.
No, już zrobiła, tak.
Także no pierwszego niby.
No.
Także już chyba niedługo.
Fajnie. A to jest samiec, nie? Tutaj u góry.
Tak, to jest samiec, no.
Mhm. Mogę otworzyć?
Tak, jasne.
O, ale jesteś fajny. Taki jesteś fajny.
Młody, ale już po nim będą teraz,
No.
No po autobusie, bo nie chciało się jeździć, mówię, zobaczę, gdzie stał.
nie?
Ładny, ładny. Ładny jesteś. Tak. No już taki lapsiorek duży, nie? Tu widać, że...
No jeszcze urośnie, nie?
No. Ciekawe, czy ten też będzie taki, no bo my w sumie no, widzieliśmy niby rodziców od nich, ale to
No ale to też...
A sami sobie pokazać tą rurę, dużą?
też różnie jest, nie? No właśnie, o.
Aha, tą jeszcze.
O, też ładna już wielka, nie? Już, no one są dorosłe. No.
Taka trochę dzika jest, to taka, no.
O, ona prycha, nie? No.
Ale ogólnie jest taka trochę.
Mhm. A to jest ta, co... Ta nie miała, znaczy ona ta zmarnowała młode.
Ta zmarnowała, no.
Mhm.
Później nie była kotna w ogóle, a teraz no zobaczymy.
Tak.
Też chyba jakoś...
No może będzie ciekawe, nie?
Na którego ona ma?
Do 7 albo 14, dwa razy odpuszczę.
Czekaj, żebyś łapki nie przykleszczył. Mhm.
7 albo 14? Krecik, co ty żeś ukradł? <laughs>
Złodziej.
A nie ta pierwszego i siódmego?
Ta pierwszego, tamta 7 albo 14.
Mhm.
Aha. Czyli tamta pierwszego, a ta siódmego albo 14. To takie wiesz, bardzo <laughs> jasne informacje.
Mhm.
O.
Nie, bo to tak, wiesz, wiadomo, że też się wszystko miesza, nie?
To się tam to jest ciężko sprawdzić tam to.
Jeszcze kaczuchy?
Mhm.
Tu kaczuchy, nie? Ale kaczuchy, no co, siedzą sobie, wysiadują jajka, zobaczymy.
Aha, z tej strony. Kaczki, nie, nie będziemy im przeszkadzać, tam po prostu zajrzymy tylko.
Nie, znaczy tutaj tylko tak, nie? Tutaj jeszcze jest kaczor i kaczka, która nie wysiaduje, a tam dwie sobie wysiadują schowane.
Mhm. Odpoczywają sobie. Tak.
I co? I plan jest taki, żeby do kur dołączyły, jak pójdą kury na ten duży wybieg.
Aha.
A tutaj będą już wtedy malutkie kaczuszki.
Będą razem. Ale one co wam... Bo one w sumie latają, czy nie latają te kaczki?
Ja strzela
Mogą.
Lotki mają poobcinane, nie?
Mają poodcinane.
Bo tak to tak, tutaj na dachu sobie siedziała ile razy.
Mhm. Ale one tak na krótki dystans, tak jak kury, one nie potrafią, żeby polecieć sobie, nie.
Tak, tak, nie, nie, nie. One tylko, wiesz, no dokładnie, tak jak kury, na krótki kawałek, nie?
No. Mhm.
Tu podleci, na dachu zawróci, albo spadnie to, albo na podwórku.
No.
Na takim.
Aha, aha. Strzałę trzeba nagrać, pewnie.
Ja kabinę kupiłem do niego z 5 lat temu, więcej, jeszcze tutaj mieliśmy, nie? I do teraz nie zdążyłem.
Siadaj, Max. No spróbuj.
No to teraz tutaj ten, trochę się zajmą chłopaki. Nie no, możesz usiąść spokojnie, jak chcesz, to możesz się przymierzyć.
Teraz wam mikrofony.
Możesz nawet przyjechać z tym łysym pojeździć.
Ich tak nie ciągnie do tego. No ale to już jest maszyna tutaj. Nie ma co. Robotę zrobi.
Jarek, ty też możesz sobie się przymierzyć, <laughs> nie ma problemu.
30 km na godzinę przyjechałem.
To ten, już więcej nie mów.
Nie no, zgaszonym to nie ma co wsiadać.
No już nie ten.
To się zobacz.
Ale nie.
A tu mieszkają kurki. I tu są dziewczyny, które znoszą jajca. Ale jak chcecie się dowiedzieć, ile dzisiaj było jajców, to musicie wejść na kanał do Mini Ranczo i tam koniecznie zobaczyć. Tam na pewno będzie liczenie jajek. Kto mnie tu zaczepia? Hej! <laughs> Co maluchu? Co maluchu? Ja cię nie rozpoznaję, który ty jesteś. Ja cię nie rozpoznaję. Kochani, zwiedziliśmy wszystko. Gospodarze bardzo gościnni pokazali nam całe swoje tak naprawdę tutaj gospodarstwo i no, co ja mogę powiedzieć? Jesteśmy bardzo mile ugoszczeni tutaj i naprawdę, no sami widzicie po uśmiechach, <laughs> wszyscy uśmiechnięci, wszyscy zadowoleni. Dziękujemy za <laughs> tą gościnę.
Dziękujemy.
Super, trzymajcie się, na razie, pa!
Nara.
I jeszcze obdarowani w dodatku mleczkiem od Stasiulki i serkiem.
Ale będą zazdrościć.
A my będziemy mogli skosztować, a wy nie. <laughs> Na razie przynajmniej.